A dzisiaj kolejna porcja merytoryki wyciągniętej z Facebook Live'a, którego zrobiłem z Mirkiem Burnejko o biznesie, marketingu, internetach. Było tego tak dużo, że postanowiliśmy dla Was zrobić nawet drugi odcinek z tego live'a. Owocnego oglądania i koniecznie napisz, czy dla Ciebie to było wartościowe, czy znalazłeś odpowiedzi na pytania, które również Ciebie gdzieś męczyły. Powodzenia.
Jak wypromować się jako artysta? Masz swój Instagram, kanał na YouTubie, ale nie przybywa śledzących osób. Załóżmy, że content jest dobry i w miarę regularny.
To pytanie, jak słyszę, załóżmy, pomyślmy, to zadaję zawsze pytanie, dobra, czy zakładasz, myślisz, czy dzisiaj to już robisz i zrobiłaś tę lekcję, czy na Twoim kanale, jak teraz wejdziemy z Mirkiem Mirkiem, zobaczymy sto piosenek nagranych i na przykład pięćdziesiąt la-, Facebook Live'ów z Twoich koncertów, gdzie na ulicy grasz za pięć złotych tam w słoiku, trzymając słoik przed sobą i tam jakieś skrzypce otwarte, żeby pieniądze wrzucali ludzie. To jest bardzo ważne pytanie. Napisz proszę, czy tak jest, jeśli tak, to idziemy dalej. No bo jeśli nie, no to to właśnie musisz zrobić. Każdy wie, że na YouTubie się daje wideo, więc czy wrzuciłaś pierwsze dziesięć wideo na swojego YouTube'a? Na Facebooku są Facebook Live'y, więc pytanie, czy zrobiłaś pierwsze dziesięć Facebook Live'ów na swoim koncercie? Czy jak wejdę na Twój Instagram, zobaczę dzisiaj piętnaście porcji Instastorysa i zobaczę dziesięć zdjęć pokazującą Ciebie na Twoich koncertach? No bo jeśli nie, to nie mamy o czym gadać dalej. I to nie jest lekceważąca odpowiedź z mojej strony, tylko właśnie rekomendacja, co należy zrobić.
Asiu, Asiu, to ja też powiem jedną rzecz, że w temacie związanym z, jeżeli chodzi o takimi kwestiami artystyczno-muzycznymi, to też dobrze pada oczywiście poza tym, co powiedział Marcin, bardzo działają dwie rzeczy, bo ostatnio rozmawiałem z paroma osobami, które mają milionowe zasięgi, milionowe wyświetlenia. Dwie rzeczy, po pierwsze robienie tego, co się ludziom podoba, co dla artystów nie jest czasami zbyt dobre, czyli popatrzenie, w co ludzie klikają i lubią. Na przykład ludzie bardzo lubią, jak artyści, którzy śpiewają, śpiewają w ciekawym wykonaniu kołysanki dla dzieci. A druga rzecz, która świetnie bardzo działa, to są te wszystkie crossy, nie? Jeżeli chodzi, czyli to jest znowu kwestia jest znalezienia troszeczkę większego artysty, dania mu wartości i też próba, tylko to wymaga dużo pracy, tak zwanego hustlingu, żeby do takich ludzi dotrzeć. Więc parę pomysłów od nas dla Ciebie, Asiu, Asiu. Chodzi bardziej o grafikę, animację, główny profil social media to aktualny Instagram. Asia, Asia, grafika i animacje, to dam Ci też znowu przykład jednego człowieczka, który świetnie w tym działa, który na przykład postanowił robić karykatury i robi karykatury wszystkich osób znanych, które zna. Jedna osoba na dziesięć, Michał Szafrański, Mirek Burnejko go zretweetuje, nagle widzi go coraz więcej osób, potem robi komiks ze znanymi osobami, więc wiesz, jest masa ciekawych pomysłów, jak to można zrobić. Tylko trzeba troszeczkę kreatywnie spojrzeć na temat. Odpowiedz na pytanie Tomka. Co zrobić, aby pracownicy dawali z siebie wszystko? Marcin Osman.
To ja robię. I teraz to nie jest żart, wymienię te aktywności. Zabieram ich w miesięcz-, dwumiesięczne podróże po Tajlandii. Zabieram ich do spa na Bali. Interesuję się ich życiem, pomagam realizować ich cele. Edukuję ich z finansów, mentoruję, pomagam pozyskać dotacje na sprzęt komputerowy. E, szczerze się nimi interesuję. I druga rekomendacja, eliminuję tych, którzy nie ekscytują się pracą z nami. Bardzo trudne do egzekwowania, bo czasem to bolesne, bo trzeba zwalniać ludzi w dużym skillu, ale bez tej postawy nie da się. To są moje rekomendacje. I teraz nie żartowałem.
Nam się czasami wydaje, że załóżmy damy pracownikom więcej pieniędzy, będą lepiej się czuli. No nie, jeżeli mają duży problem życiowy albo cokolwiek innego i wszystko im się sypie, pieniądze im nic im nie pomogą. Kwestia, co powiedział Marcin, tak zwany care, zależy mi, po prostu kwestia albo obserwowania, pytania, traktowania ich jak ludzi równych, bo tak naprawdę wszyscy jesteśmy równi, te wszystkie stanowiska, stopnie, pieniądze i tak dalej, to jest kwestia wymyślona przez nas, więc kwestia jest, polega na tym, żeby po prostu traktować innych ludzi jak ludzi, a nie jako podmiot, który jest pod nami i żeby nam zależało. I to, co ja proponuję i tak jak buduję swoje firmy, to po prostu musi nam mocno zależeć, żeby po prostu pomóc tym ludziom, żeby oni się rozwijali, nie tylko w firmie, ale też w życiu osobistym. Bo się okazuje, że na przykład niektórzy potrzebują pieniędzy, niektórzy potrzebują lepszego tytułu, e, tak samo
Niektórzy potrzebują przytulenia, niektórzy potrzebują rozmowy, niektórzy potrzebują być pokazani na wideo w twoim vlogu, na przykład u ciebie, Mirek, nie?
albo to na przykład, dlaczego nam się w tej chwili z Magdą fajnie pracuje, Magda potrzebuje być z dzieckiem w domu, nie? Więc jest cały czas dzieckiem w domu, a pracujemy w tej chwili zdalnie. Więc każdy ma troszeczkę inne potrzeby i trzeba niestety na każdą osobę inaczej patrzeć, ale też to, co powiedział Marcin bardzo mądrego. Ja w tamtym roku e, zwolniłem trzy osoby, w tym roku już dwie. E, tak niestety trzeba działać i po prostu ludzi zwalniać. Jeżeli coś nie pasuje albo, albo biznesowo, albo pry, e, charakterowo.
Nawet postawy nawet, bo skill może być, nie?
Tak.
Ale nie ma postawy, to nie musi być postawa fightera, to może na przykład być postawa, że ty i ja mamy firmę, która wymaga pracy w różnych godzinach. Plusem jest to, że możesz nie pracować w godzinach pracy, takich ósma, szesnasta, ale też kompensatą jest to, że trzeba, nie wiem, być teraz twoim supportem jako twoja asystentka na live o dziewiętnastej trzydzieści siedem, nie? Nie to, że zamkniesz komputer. To jest kwestia umówienia się. My na przykład w ogóle nie mamy u siebie jakichś limitów urlopu. Jedziesz kiedy chcesz, na jak długo chcesz.
Tak.
No problem, jedź. Tylko zaplanuj, zgadaj się z teamem zastępstwa, powiedz nam o tym wcześniej, albo jedźmy razem. Albo weź komputer, bo nie musisz zawsze być całkiem off.
To jest pytanie, biznes ludzi, dobre pytanie. Lepiej mieć dwóch dobrych pracowników czy pięciu średnich? Powiem Ci z doświadczenia. Miałem trzydziestu takich sobie, zamieniłem ich na zero, czyli sam działałem, później zamieniłem zero na dwóch, trzech i zamieniłem strategię jechania z armią versus szukania snajperów, albo nawet, wy, albo nawet najemników, którzy mają swoje firmy. Działa to rewelacyjnie, bo jak masz większą grupę słabszych, to masz element zarządzania i musisz wprowadzić znowu element zarządzania, czyli nie robisz biznesu, tylko zarządzasz nimi. Ja jestem zawsze za snajperami. Są drożsi, trudniejsi, trudniejsi do znalezienia. Ja zawsze wybieram snajperów.
Słuchajcie, czytałem tą książkę jeżdżąc metrem do firmy, która się mieściła przy metrze Świętokrzyska, e, siedzą, e, startując z kaba dzień po dniu i po prostu to był jeden z zapalników, żeby rzucić pracę i zacząć coś robić.
Też, też.
O, o, ta książka.
To ja czytałem tę książkę i ona po-, po-, spowodowała, że założyłem wydawnictwo, a inna ciekawostka jest taka, chyba nikt o tym nie wie, że chciałem ją wydać jako pierwszą w moim <laughs> wydawnictwie, które zamierzałem założyć, ale powiedziałem, nie, nie będę brał udziału w licytacji o tę książkę, bo się nie będę bił w licytacjach o te książki. Ktoś inny ją wytłumaczył i minęło lat chyba z siedem i teraz prawdopodobnie odkupię licencję na tę książkę i ją przetłumaczymy na nowo poprawnie i będzie, będzie u nas po polsku.
A, a mogę też dodać a propos tego biznesu ludzi?
No, no, no.
Tak samo jak ty, że e, łatwo jest wpaść w pułapkę zatrudniania nowych osób, gdy mamy pieniądze, e, bardzo łatwo, e, natomiast nie tak się buduje firmy.
Gary Vaynerchuk ostatnio powiedział, że powinniśmy być trenowani nie jak zatrudniać ludzi, ale jak ich zwalniać, bo to jest trudne.
Bardzo ciekawy temat, super temat, bliski mojemu sercu, bliski pewnie twojemu sercu, Marcin. W jaki sposób docierać do ludzi decyzyjnych w sprzedaży biznes to biznes, oferując swoje usługi lub produkty?
No to kilka przykładów z mojego życia. Dostałem nagrodę, gdzie w jury był wiceprezes dużego banku. Nie wiedziałem, czy on w ogóle czytał te zgłoszenia, czy nie. Okazało się, że tak. I w momencie, jak do niego podszedłem tam po tych nagrodach, trzymając statuetkę, to ta statuetka pomogła mi zrobić z nim spotkanie i tam jakieś rzeczy ciekawe robiliśmy. Czyli takie namierzenie, gdzie oni są. Jak ktokolwiek z osób decyzyjnych, jak chcesz dotrzeć do niej, napisał książkę, kup tę książkę, przerób, przeczytaj, wyślij mu podziękowania, rekomendacje, opinie. Wszyscy, którzy napisali książkę, nieważne jak wielkimi ludźmi są, chyba że Denisem, ale on już nie żyje, chcą słuchać opinii swoich czytelników. Możesz sobie wybrać na pierwszy rzut ludzi, którzy są decyzyjni i napisali książkę. To działa rewelacyjnie. Ja wysyłam do takich ludzi wiadomości wideo na Messengerze na przykład. Działa bardzo fajnie. Lepiej niż mail.
Pierwsza rzecz jest taka, że ludzie decydujący też szukają informacji. To jest pierwsza rzecz. Mówiłem o tym też, jest w szkole sprzedaży, o tym w jednej lekcji, że jeden, znaczy nie jeden z pierwszych, ale pierwszy projekt, który zrobiłem, miałem bloga Chmurowisko, zadzwonił do mnie C I O wielkiej firmy na skalę europejską, bo mówił: Panie Mirku, przeczytałem w internecie, że pan się zna na tych chmurach, czy może pan nam pomóc?
Tak.
To jest pierwsza rzecz, że po prostu tworzymy content, ale z myślą nie o inżynierach, ale z myślą o decy-, osobach decyzyjnych. My jako inżynierowie na przykład lubimy pisać dla inżynierów, a tych treści nie czyta dyrektor, nie czyta osoba mocowładna. Rzecz numer dwa, pamiętajmy, że w dużych firmach decyzje są podejmowane troszeczkę inaczej. Czasami jest tak, że siadają osoby w biurze i mówią: słuchajcie, mamy ofertę od Chmurowiska, od firmy X, od firmy X, kogo wybrać? I teraz jeżeli ci osoby przy stole znają też firmę twoją, będą cię polecać. I to było wiele razy, gdzie osoby, które na przykład znały nas z bloga, z vloga, et cetera, polecają nas wewnątrz firmy. I powiem przykład. Siedzieliśmy w banku jednym, jednym z największych banków na świecie i wchodzi na spotkanie pewien człowiek i mówi do mnie: cześć Mireczku. I ja już wiem, że to mój człowiek, który ogląda vloga, nie?
Zaglądał vloga, no.
I teraz wiesz, jeżeli pokazujesz siebie i nawet nie widzicie ten osoba głównodecyzyjna, a inni ci polecają firmy, to zaczyna działać, nie? I trzecia rzecz, którą można rozważyć, bo to, co my na przykład teraz w Chmurowisku dodajemy, pewnie się niedługo to pojawi, to szukanie też właśnie nie na zasadzie cold. Ja nie jestem fanem tego cold mailingu, cold dzwonienia do ludzi i szukania ich, tylko żeby to oni znajdowali nas. Pamiętajmy, że osoby typu dyrektor, prezes i tak dalej, na przykład dużo słuchają podcastów albo tego typu rzeczy, nie? I teraz jak dużo jest podcastów w swojej niszy? Jeżeli, załóżmy, jeżeli e, mamy, e, na przykład naszymi klientami są dyrektorzy I T, podcast dla dyrektorów I T o, o trendach w technologii I T. Nie ma tego, każdy dyrektor będzie słuchał, będzie polecał między sobą, staniesz się nagle ich e, mentorem, ich e, wyznawcą, a czy ich wskazicielem, gdzie trzeba iść. Okay?
Czy to też jest prostsze zadanie, bo, bo niepotrzebne są tak duże liczby, jak w przypadku klientu detal-, klienta detalicznego, że jak masz podcast bardzo specjali-, specjalistyczny, no to ludzie go łatwiej mogą znaleźć, bo jest mniejsza konkurencja i masz trzydzieści odsłuchań podcastu tygodniowo, ale tam jest dwadzieścia osiem osób, które naprawdę cię chcą słuchać i masz dla nich treści wartościowe, bo ludzie idą w pułapkę wielkich liczb. To, to, to jest właśnie cały sekret, nie?
Właśnie Marcin, bo tu jest, mówię znowu, dlaczego na przykład ta firma Chmurowisko tak się fajnie rozwijała i dalej się rozwija, to jest ta kwestia tej znowu empatii, bo taki dyrektor, on dostaje non-stop maile, telefony, spotkania i chodź na konferencję, nie? I on, oni nie zawsze tego chcą od nowej firmy, nawet jednoosobowej czy dwuosobowej, żeby ich tam spamować. Oni mówią, Całą skrzynkę nazywaną spam i wszyscy tam wpadają, ok?
Mhm.
Trzeba szukać nowych miejsc po prostu, gdzie ich można dotrzeć. I właśnie to jest co ciekawe, że ci ludzie też szukają w internecie, ci ludzie oglądają YouTube'a, ci ludzie też słuchają podcastu, to są tak sami ludzie jak my. Patrzcie, Marcin Osman jest prezesem, Mirek Burnejko jest prezesem w tej chwili w dwóch firmach. Ci ludzie są normalnymi ludźmi jak my, tylko czasami nie mają czasu, żeby czytać spam, który mi wpada do skrzynki.
U mnie jest dziewiętnasta pięćdziesiąt siedem, nie wiem, jak to jest u ciebie.
dziewiętnasta pięćdziesiąt osiem.
A widzisz.
Gdzie, gdzie ten czas odczytujesz?
Wiesz co, bo ja jestem w Lublinie, czyli bardziej na wschód, nie?
Tak, to na pewno, to na pewno jest właśnie to, Marcin.
<laughs> Ale powinno być taki według tej... Ale powinno być u mnie w takim razie później niż, niż u ciebie, więc... Ale to jest Lublin, więc to jest inny, inny mindset, bo okej, później. <laughs>
Dawid pyta, czemu uważasz, że plany biznesowe są mało warte?
Nie plany biznesowe, biznesplan, to jest różnica.
Biznesplany, tak. Marcin, zaczniesz?
E, dlatego, że można przewidzieć tylko kilka kroków do przodu. Można dać cel. Dobra, do czego zmierzam? To jest ciągła zmiana, eksperymentowanie, poprawianie. Mi plany biznesowe kojarzą z jakimś projektem unijnym, gdzie trzeba stworzyć na dwieście stron biznesplan, przewidzieć przyszłość i ty i osoba oceniająca wie, że to jest ściema, ale trzeba to zrobić. Nawet biznesplany do banku są krótsze, mniejsze, bardziej skondensowane. I ja wolę zderzać moje hipotezy z klientami, a nie z kartką papieru, dlatego tego nie robię, biznesplanów nie rozpisuję, ale jednocześnie ważne jest prowadzenie Excela finansów. Czyli muszę wiedzieć, ile muszę sprzedać, żeby pokryć koszty, kiedy się pojawia zysk, jaki w ogóle mam zysk, jaką skalę, nie wiem, ile muszę zrobić odsłon filmu, żeby to zebrało mi stu uczestników webinaru, z czego mam siedemnaście i pół transakcji na przykład. To bym mierzył. No, to są moje.
Tak, znaczy, bo Marcin, proszę bardzo, ważną rzecz, słuchajcie, pamiętajcie o tym, że gdy zaczynacie jakąkolwiek działalność biznesową, nawet jak jesteście doświadczonym przedsiębiorcą albo średnio doświadczonym przedsiębiorcą, to macie wiedzę na, a propos czegoś. I teraz y, nam się czasami wydaje, i ja też w chwili, gdy mi się coś wydaje, to dostaję reality check, że nagle się budzę, dwa tygodnie później nie mam klienta danego produktu, nowej usługi. O to chodzi, że nam się czasami wydaje, że wiemy, jak coś zrobić. Siadamy nad kartkę, mówimy, dobra, marketing będzie działał tak, sprzedaż będzie działała tak. I nawet jak zobaczycie mój dzisiejszy vlog, tam pokazuję e, mój proces myślowy trzy dni przed końcem etatu, zanim zostałem przedsiębiorcą, wielkim przedsiębiorcą jednoosobowej działalności. I tam miałem już plan. I plan był dobry, bo był w Excelu i mówiący, mówiący tak, dzisiaj dziesięć telefonów, dzisiaj dwa maile, dzisiaj to i to i to. I teraz to było bardzo proste i to wymagało tylko mojej akcji, a i tak to z rzeczywistością było inne. Okazało się, że mniej dzwoniłem, a więcej sprzedawałem. Ale dlaczego o tym mówię? Że nam się wydaje, że my wiemy, jak będzie działał marketing, sprzedaż, produkt, development, godziny i tak dalej.
Proces zmian jest bardzo szybki. W tej chwili cykl życia spółki spadł do, nie wiem, kilkunastu lat, a jeszcze w latach dziewięćdziesiątych to było kilkadziesiąt lat, nie? To się zmienia, dlatego że technologia, nasze postrzeganie świata bardzo szybko się zmienia, więc jeżeli założymy nawet coś, to może się okazać, że te rzeczy nie dość, że są abstrakcyjne, to dodatkowo za rok, za dwa lata nie będą całkowicie miały szansy. A to, co niektórzy próbują robić, bo widziałem to na biznesach, które niedobrze radzą, robią sobie biznesplan przed otwarciem biznesu, nie wiedząc nic a propos marketingu, sprzedaży i trzymają się tych kartek najbliższe lata.
Tak, tak. Tak, idealnie. Geniusz, dokładnie, pięknie, to, dokładnie się z tą zgadzam. Wow, jestem pod wrażeniem, teraz się nie śmieję.
Do mnie ty mówisz cały czas?
Tak, do ciebie właśnie. Genialnie to wytłumaczyłeś. Ja nie myślałem o tym wcześniej. Że robią osoby bez kompetencji ten biznesplan. To jest esencja. Od dzisiaj tak właśnie będę odpowiadał, jak ktoś pyta, czemu nie robię biznesplanów.
Nie, ale mówisz, bo żeby być w stu procentach czystym, są przedsiębiorcy, na przykład mój dawny prezes w firmie Atende, który zjadł całe życie na biznesach, on, tylko mówię, on był w biznesie przez kilkadziesiąt lat, spółki zakładał, akcyjne, robił biznesy w Polsce, zagraniczne. I on faktycznie, on gdy startował z nowym biznesem i szukał inwestorów, tworzyli biznesplan, ale tylko pod inwestorów. Szli do inwestorów i budowali, ale i tak ten biznesplan zmieniali w trakcie. Ale ten człowiek, Roman Szwed, niesamowity przedsiębiorca, on miał masę doświadczenia. A teraz ja nie widzę, żeby osoba początkująca mogła zbudować biznesplan, który zadziała długoterminowo.
Mhm. Mam wrażenie, że ktoś, im ktoś bardziej niedoświadczony, tym spędza więcej czasu nad biznesplanem. No bo on nie spędza czasu nad biznesem, no bo nie wie, jak to robić, a wie, jak używać Worda i Google'a i robi kopiuj wklej.
Jak zachęcić najlepszych pracowników do przyjścia do naszej firmy? Marcin pierwszy, Mirek drugi.
Jak ja ich zachęcam? Piszę zniechęcające ogłoszenie rekrutacyjne. Czyli, że będziesz musiał pracować po nocach, że jesteśmy wymagający, że Marcin dużo mówi, że trzeba będzie jeździć z nami w podróże, że trzeba szybko pisać na komputerze, że nie przyjmujemy ludzi, którzy, płac-, którzy płaczą w pracy. Zniechęcamy ludzi ogłoszeniem. I zamiast trzystu zgłoszeń mamy na przykład trzy. I z tej jednej osoby przychodzi, z tej trójki jedna się nadaje. Albo mówimy, że nagramy na wideo rozmowę rekrutacyjną. Już zmniejsza o połowę chętnych.
Ale wiesz co, ale myślę, że tu po prostu troszeczkę jest nie te pytanie. Pytanie, bo tu jak chyba rozumiem, jak zachęcić najlepszych ludzi na rynku, żeby przyszli do ciebie.
Właśnie tym sposobem. Ci najlepsi są najbardziej świadomi. Inaczej, zachęcisz najlepszą osobę na rynku. Ona do ciebie przyjdzie i się zwolni po miesiącu czy po dwóch tygodniach, bo trafiła do niewłaściwej firmy. Czyli zrobiłeś marketing oferty tej pracy i przyjdzie zajebista osoba do niewłaściwej firmy.
Więc to była odpowiedź na to pytanie.
Tak. To, to ja też powiem coś, co chyba u Marcina też działa, bo u mnie działa super, bo w mojej firmie na przykład praktycznie większość osób, które przychodziły, to są, no powiedzmy, eksperci, nie? Jeżeli mówimy o firmach Mrowisko. I teraz jak to się działo, że oni tutaj trafili? Bardzo prosto. O, oni e, oglądali vloga, e, czytali bloga, wiedzieli, kim jestem, wiedzieli, jakie wartości wyznaję, wiedzieli, co robię na co dzień. I teraz takie też dokumentowanie życia jest ekstremalnie przyciągające. Nie dość, że wciągamy klientów, i to mówię nie tylko tutaj, jak mówimy o kwestii akademii, ale też w firmie Mrowisko, masa klientów, nawet może parę przykładów mógłbym omówić, to są klienci, którzy po prostu, wiesz, jak spotykam ich w holu firmy, olbrzymiej korporacji, to oni, wiesz, o Mirek, oglądam twojego vloga, super, nie? I teraz tak samo jest,
I to goście, którzy mogliby, nie wiem, jedną dziurką cię wciągnąć, nie?
to tak, ale wiesz, i teraz e, e, wtedy jak masz usługi, cokolwiek, to kupują i tak dalej, ale też chodzi o pracowników, tak samo. E, wszystkie osoby, które dołączały, Marcin, znaczy Damian też oglądał vloga, natomiast z Damianem się tak troszkę dłużej, Furman, Marcin, Krystian, Krystian to w ogóle, spotkaliśmy się w Krakowie po raz pierwszy, też po prostu, wiesz, wszystko o moim vlogu wiedział, oglądał chyba wszystkie odcinki, nie?
Tak.
I teraz tacy ludzie, oni po prostu zrobią wszystko i kwestia pieniędzy nie ma znaczenia. Oczywiście warto zapłacić takim ludziom, ale oni chcą pracować z tobą. Oni mają gdzieś wszystkie inne firmy, które płacą więcej i wyzyskują, oni chcą pracować z tobą. A żeby to zrobić, trzeba pokazać siebie.
No tak, no ja to widziałem też, konferencja osiemset osób, dwa dni temu byłem prelegentem przez całe dwa dni i ludzie do mnie podchodzili, poznali mnie z internetu, nie z jakichś wideo biznesowych, tylko lifestyle'owych, luźniejszych, dlatego właśnie rozważam dodanie trzeciego wideo per doba na YouTubie moim, jakim będzie właśnie vlog robiony iPhone'em na takim statywie, ale to muszę mądrze pomyśleć, żeby to mnie nie zabiło,
Tak.
bo to, to jest wyzwanie, czy mam kim to zmontować, że już tego mogę nie robić, ale to jednak jest zabranie części doby, która myśli o tym, więc nie idę na pałę, tylko jeszcze sobie o tym rozmyślam. Na pewno to będę robił na wyjazdach. Nie jedziemy na tydzień do Portugalii, okej, vlog, będzie vlog, tak, bo jestem mniej w biurze wtedy na przykład.
I więc y, słuchajcie, bo kończąc, bo już mamy zaraz piętnaście, nie będziemy już szli dalej. Y, Szaman, F C, napisz, jaką książkę chcesz, ale podpowiemy wam jedną rzecz. I teraz już jesteśmy po zamknięciu sprzedaży, ale powiemy wam y, rzecz, która naprawdę bardzo wam pomoże. Naprawdę dokumentowanie swojego życia. Y, będziecie mie- dam wam przykład, jest jeden kolega, którego my znamy, Marcin, Marcin Kubicki. Kojarzysz?
Tak, Drzwi Kubicki.
Słuchajcie akcję. Koleś ma w tej chwili, niektóre odcinki mają sto wyświetleń, niektóre pięćdziesiąt, niektóre trzydzieści. Mało, on robi, ale opowiadał mi historię. Pojechał do pewnej firmy i po prostu oni go, patrzcie, ten youtuber przyjechał, będzie nam drzwi, w ogóle Ludzie nie doceniają, że nie potrzebujemy mieć tysiąca wyświetleń, wystarczy nam czasami pięć, dziesięć, dwadzieścia odpowiednich i ludzie widzą nas i będą chcieli z nami pracować, będą chcieli u nas pracować i tak dalej. Dokumentowanie swojego życia.
Dobrze, Mireczko, Miruniu, lecę moje dziewczyny przytulać. Dziękuję pięknie za gościnę, było fajnie być gościem w Słonecznej Kalifornii. Wam piękne dzięki, tam sto pięćdziesiąt osób się przewinęło. Masz okulary. Kotleta masz, nie wiem, chomika. Maskę Supermana.
Welcome baby!
Ja mam takie nudne Ray-Bany. Wyślij mi proszę link do tych okularów, bo myślę, żeby kupić takie antyrefleksy.
Marcin, przelej mi pieniądze, ci kupię co nam tylko trzeba. Nie przejmuj się takimi rzeczami.
Dobrze.
Słuchajcie, dziękujemy wam bardzo za uczestnictwo. Mam nadzieję, że się bawiliście dobrze. Cieszę się, że oderwaliśmy przynajmniej część z was od radioodbiorników i spędziliście czas z nami.
Yy, dobra, dzięki, buziaki.
Pleasure. Dziękujemy wam bardzo serdecznie. Pozdrowienia, bawcie się dobrze, czytajcie dużo książek. Pa!